Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dariusz Pogorzelski. Witam Państwa. Rozpoczynamy Polski Punkt Widzenia. Anna Zalewska z Sejmowej Komisji Śledczej wyjaśniającej okoliczności śmierci byłej posłanki SLD Barbary Blidy jest naszym gościem dzisiejszego wieczoru. Szczęść Boże, Pani poseł, witam.
Witam, szczęść Boże.
Pani poseł, po 3,5 roku prac komisji, czy wiemy, dlaczego doszło do tragedii, w której zginęła Barbara Blida?
Mam wrażenie, że wiemy wszystko, że dokumenty, przesłuchania, to co wydarzyło się w sądach, umorzenia prokuratur wykazały jednoznacznie, że Barbara Blida popełniła samobójstwo. To po pierwsze. Po drugie, że nie było afery Blidy, że była afera węglowa. Po kolejne, że nie było tropienia układu lewicowego, o czym zeznają nawet Kaczmarek i Kornatowski, chociaż w mediach mówią zupełnie coś innego. Wreszcie, że nie było żadnych nacisków. 20 prokuratorów zeznaje jednoznacznie, nie tylko przed komisją śledczą, ale również w prokuraturze, że nikt w żaden sposób ich nie naciskał. Po kolejne, należało zatrzymać Barbarę Blidę i powtarzam, zatrzymać, bo nikt nie myślał o aresztowaniu. Taki był wniosek i takie było pismo. Barbara Blida miała być zatrzymana w celu skonfrontowania z innymi podejrzanymi świadkami zeznań i tak naprawdę wypuszczona po przesłuchaniu do domu.
Ale pani poseł, w projekcie sprawozdania z komisji są bardzo wysokie, bardzo ważne i istotne wnioski, bo prezes Jarosław Kaczyński, ówczesny premier, powinien stanąć przed Trybunałem Stanu wspólnie z byłym ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym Zbigniewem Ziobro. Taki jest wniosek, który jest zawarty w sprawozdaniu.
Tak, no, najpierw o raporcie Ryszarda Kalisza. To publicystyka polityczna, to znaczy nie ma tam właściwie ani jednego fragmentu, który byłby poparty właściwym cytatem, właściwym wnioskiem, właściwym dokumentem. Stąd próba zmienienia tego raportu i stąd 102 profesjonalne poprawki wraz z uzasadnieniem. Rzeczywiście pojawiają się takie Na które ja patrzę jako na niebezpieczną grę polityczną. I te wnioski tak naprawdę są powtórzeniem tego, co było w uchwale powołującej komisję śledczą. SLD było autorem tejże uchwały i mam wrażenie, że dla nich te 3,5 roku nic nie zmieniło. Nie próbowali w żaden sposób weryfikować swojego zdania. Tam są trzy powody, dla których chcą postawić między innymi premiera Jarosława Kaczyńskiego przed Trybunałem Stanu, które nie mają uzasadnienia. Po pierwsze, mowa jest o bliżej nieokreślonej grupie, którą prezes Jarosław Kaczyński chciał wykluczyć, w dodatku stosując odpowiednie przepisy karne, a nie pokazano żadnego przepisu i żadnej konkretnej grupy. Po drugie, mówi się o nieformalnych naradach, które odbywały się w gabinecie premiera Jarosława Kaczyńskiego. Otóż były to narady formalne, tylko robocze. Do dzisiaj Donald Tusk takie narady odbywa. Wreszcie, że zespół powołany do koordynowania pracy wszystkich służb również był pogwałceniem konstytucji i pogwałceniem ustaw. Po pierwsze, wynikało to rzeczywiście z zapisów konstytucji artykułu 146 i 148, ustawy o Radzie Ministrów, między innymi artykułu 12, artykułu 4, a tam na przykład we wniosku Ryszarda Kalisza, ale nie tylko, bo Platformy Obywatelskiej i PSL-u pojawia się ustawa, której nie ma w obiegu prawnym od 2001 roku.
Więc
I kiedy nawet dzisiaj zwracaliśmy uwagę, że należałoby powołać się na właściwą ustawę, zostaliśmy przegłosowani. Zostaliśmy przegłosowani nawet w takich poprawkach, gdzie wskazywaliśmy, że pan Święczkowski nie ma na imię Grzegorz. No więc to pokazuje poziom naszych dzisiejszych głosowań. I wreszcie taki zwyczajny obywatelski żal. Przed Trybunałem Stanu nikt nie odważył się postawić generała Jaruzelskiego. Nikt nie pyta, kto powinien stanąć przed Trybunałem Stanu po katastrofie smoleńskiej. A jest próba postawienia przed Trybunałem Stanu niewinnego człowieka, który o Barbarze Blidzie słyszał przez 4 sekundy, bo tyle trwa wymienianie nazwiska.
pani poseł, Pani poseł, czy w związku z tym jaka jest szansa na realne postawienie Jarosława Kaczyńskiego przed Trybunałem Stanu? Czy Platforma Obywatelska poprze ten wniosek?
Nie ma żadnej. No to będzie wniosek od wniosku do postawienia przed Trybunałem Stanu jeszcze jest bardzo długa, bardzo żmudna i bardzo profesjonalna droga.
Pani zdaniem? Ale 115 posłów trzeba zebrać.
Tak, żeby rozpocząć te, tak, oczywiście.
To musi być Platforma Obywatelska.
Ten wniosek, żeby rzeczywiście rozpoczął ową procedurę, musi być 115 osób. Ja w ogóle mam wrażenie, że Ryszard Kalisz walczy o kolejną sprawę w polityce, w sprawę, gdzie potrzebuje Platformę Obywatelską. To będzie sprawdzian dla Platformy Obywatelskiej, jakie są jej intencje. Widzimy, że merytoryka nie ma tu większego znaczenia. Jest kwestią wyboru politycznego, czy będą chcieli wykluczyć, czy próbować wykluczyć Jarosława Kaczyńskiego z poważnej debaty politycznej, z gry politycznej, z życia publicznego.
Pani poseł, ale dzisiaj trzech posłów Platformy Obywatelskiej no poparło, w ogóle zagłosowało za całością raportu, ale i odrzuciło państwa poprawki dotyczące wykreślenia tego wniosku o postawienie zarówno Jarosława Kaczyńskiego, jak i Zbigniewa Ziobry przed Trybunałem Stanu.
Tak, to zła wróżba. W dodatku, proszę zauważyć, przy milczącym wsparciu Donalda Tuska. W związku z tym sam Ryszard Kalisz bez koleżanki i kolegów z Platformy Obywatelskiej absolutnie nic by nie znaczył. To znaczy, że mamy do czynienia z bardzo poważną już koalicją. Ona będzie w tej chwili w ciągu najbliższych miesięcy sprawdzana.
Pani poseł, Ryszard Kalisz w tym swoim dokumencie między innymi pisze, używa takich określeń. Chciałem zapytać, co to jest w ogóle? Pani wspomniała o tym już, ale co to jest koncepcja wykluczenia dużych grup obywateli i system eliminowania przy zastosowaniu przepisów prawa karnego w stosunku do poszczególnych osób zaliczonych do tych grup? Czy państwo próbowaliście zapytać pana przewodniczącego, czy pytaliście, czy są dokumenty w komisji, które by zdefiniowały te oto terminy, bo to są swego rodzaju terminy.
Ja powiem w ten sposób, my z panem posłem Szarałą jesteśmy taką doskonałą parą komisyjną. On jest prawnikiem, ja jestem polonistką. I rzeczywiście próbowaliśmy w różny sposób rozgryźć to niefortunne zdanie, bo ono jest absurdalne. Ono się nawet w logice słownej nie mieści. I oczywiście nie uzyskujemy żadnej odpowiedzi. Proszę zauważyć, że Ryszard Kalisz powtarza ten absurd i nawet za specjalnie dziennikarze nie protestują, chociaż ja sama dziennikarzy pytam, proszę powiedzieć, co to znaczy, w jaki sposób jest na to dowód, przykład, przepis. Oczywiście tego nie ma, ale tak jak cały raport jest no, polityczną grą, tak i to zdanie jest zabawą z również wyborcami, którzy czegoś takiego muszą słuchać. Mało tego, sugeruje im się, że muszą to traktować poważnie.
Ryszard Kalisz też często mówi, że Były nielegalne narady u Jarosława Kaczyńskiego, podczas których decydowano o tym, kogo zamknąć.
No nie, nie było. Jarosław Kaczyński, korzystając z przepisów ustawy o Radzie Ministrów, mógł powoływać różnego rodzaju zespoły. Mało tego, jako człowiek odpowiedzialny za bezpieczeństwo, koordynację, mający kompetencje do tego, żeby każdego swojego ministra zapytać o dowolną rzecz, mógł spotykać się z nimi, by dyskutować o tym, co najważniejsze dla kraju. I owe narady dotyczyły najważniejszych prowadzonych spraw w Polsce, między innymi mafii węglowej. Tam absolutnie i w żaden sposób nie mówiono o materiale dowodowym, materiale operacyjnym, czy kogoś trzeba zatrzymać, czy nie. To były narady trwające 2 godziny, gdzie było kilku ministrów. Każdy z nich zdawał relacje z najważniejszych wydarzeń.
Ale były takie narady, że mówiono o Barbarze Blidzie, o tym, czy ją zatrzymać, czy...
Nie, nie było takich narad. Była jedna narada, lutowa narada. To udało nam się bezspornie ustalić, nawet z tak zwanymi niesprzyjającymi świadkami, gdzie okazało się, że na tej naradzie mówiono o mafii węglowej, wymieniano kilkadziesiąt nazwisk i z lewicy, i z prawicy, i między innymi podczas tego wymieniania wspomniano, że również była, czy jest tam zamieszana świętej pamięci Barbara Blida. Koniec.
Ale pani poseł, kiedy ta tragedia się zdarzyła, wiemy, że tam przed domem Barbary Blidy, w domu byli funkcjonariusze ABW, a przed domem był też funkcjonariusz ABW z kamerą. Po co ta kamera tam była?
Po pierwsze, to nie jest pierwszy i ostatni przypadek. Proszę zauważyć, kamera jest wtedy, kiedy 6 funkcjonariuszy uzbrojonych wchodzi, żeby zamknąć studenta, czy zatrzymać studenta za niesprzyjającą stronę internetową.
No ale skoro ona miała być tylko przesłuchana i wypuszczona,
Tak, już tłumaczę. Od lat 90. W służbie, między innymi w ABW, istniały sposoby filmowania różnego rodzaju zatrzymań po to, żeby między innymi na szkoleniach w różny sposób je wykorzystywać. Kiedy
ale część tych nagrań trafiała później do mediów, niestety.
ale już tłumaczę, media i tak dostawały różnego rodzaju materiały, które wyciekały między innymi z prokuratury, z ABW. I kiedy Nastał rząd Prawa i Sprawiedliwości, próbowano tę sprawę uporządkować i zapadały decyzje, który materiał można ewentualnie udostępnić. I proszę zauważyć, że kamera nie weszła do domu. My mówimy o kamerze, która nakręciła 10 sekund do momentu wejścia do domu świętej pamięci Barbary Blidy. I tak jak mówię, to nie pierwszy, nie ostatni taki akt. Tak się po prostu dzieje. Żyjemy w świecie medialnym i rzeczywiście dziennikarze również potrzebują czy proszą o tego rodzaju materiały. Trzeba to w należyty sposób kontrolować.
Pani poseł, Trybunał Stanu dla Zbigniewa Ziobry, ale nie tylko, bo też są dla niego zarzuty karne, tu sformułowane w tymże projekcie raportu, między innymi za przekroczenie uprawnień, a chodzi o to, że Zbigniew Ziobro w kwietniu 2007 roku jako przewodniczący Międzyresortowego Zespołu do Spraw Zwalczania Przestępczości Kryminalnej, działając w oparciu o zarządzenie numer 40, za co Jarosław Kaczyński jest postawiony przed Trybunał Stanu, wydał polecenie dla Konrada Kornatowskiego, ówcześnie pełniącego funkcję komendanta głównego policji, wykonania kwerendy informacji w zakresie spraw dotyczących nieprawidłowości związanych z obrotem węglem i ich powiązań z Barbarą Blidą po jej śmierci.
I znowu komentarz bardzo podobny. Pan minister sprawiedliwości, prokurator generalny Zbigniew Ziobro działał w oparciu o po pierwsze konstytucję, po drugie o obowiązującą ustawę o prokuratorze. Nie popełnił żadnego przestępstwa, działał zgodnie ze swoimi kompetencjami. Zresztą trudno sobie wyobrazić, żeby w czasach takiej nagonki, jaka miała miejsce za rządów Prawa i Sprawiedliwości, ktokolwiek podjąłby próbę jakiegokolwiek czynu na poziomie ministra, premiera, który byłby niezgodny z prawem. Każde zarządzenie, każdy przepis, każde postępowanie było analizowane przez wybitnych prawników, tak żeby rzeczywiście nawet nie było podejrzenia o to, że jest naruszane prawo.
Ale podobno Ryszard Kalisz też jest wybitnym prawnikiem.
No to w takim razie nie powinien podpisać się pod tym raportem. Przykład posługiwania się między innymi nieistniejącą ustawą bardzo źle świadczy o nim.
A pani poseł, zarzuty są też dla ówczesnego szefa ABW, pana Bogdana Święczkowskiego, za ujawnienie tajemnicy służbowej.
I to jest znowu owa narada.
Gdzie według Ryszarda Kalisza, bo absolutnie żadnego innego świadka, przypominam również pana Kaczmarka i pana Kornatowskiego, którzy w mediach mówią zupełnie co innego, inaczej zeznawali przed komisją śledczą i w prokuraturze, gdzie wyraźnie pytałam jednego i drugiego, czy zostały tam ujawnione na owej naradzie jakiekolwiek materiały operacyjne czy dowodowe. Absolutnie nie. W związku z tym jest to po prostu nieprawda.
A pani poseł, Grzegorz Ocieczek, były zastępca szefa ABW, który był na miejscu zbrodni, zacierał ślady? Bo taki też jest zarzut dla niego.
Oczywiście, tu nawet prokuratora, proszę zauważyć, się wypowiedziała, absolutnie nie dochodziło do żadnego zacierania śladów, wręcz odwrotnie, zostały one profesjonalnie zabezpieczone. Ja chcę tylko przypomnieć wszystkim, że przez godzinę niczym innym się nie zajmowano, jak ratowaniem życia człowieka. Na miejscu zdarzenia były dwie ekipy karetki pogotowia. To one przez godzinę były no, odpowiedzialne za to miejsce, w którym zdarzyło się owo samobójstwo. W związku z tym po wyjściu tychże ekip karetek pogotowia rzeczywiście można było zabezpieczyć ślady. W to miejsce nikt nie wszedł. Oczywiście po całym domu czy mieszkaniu przemieszczali się różni ludzie, ale tylko ci, którzy musieli tam być.
Pani poseł, prokuratura, skoro są zarzuty, skoro są wnioski, prokuratura będzie się musiała tym zapewne zająć.
Ona już się zajęła, wypowiedziała się jednoznacznie. Nie było,
Ale czy wróci do tej sprawy?
nie może jakby odkrywać wątków, które już sprawdziła.
No to skoro przewodniczący wie, że prokuratura się tym zajęła, to dlaczego stawia teraz wnioski o odpowiedzialność karną?
Bo jest kampania wyborcza. Pan Ryszard Kalisz, jak Platforma Obywatelska, potrzebuje tej sprawy jak tlenu. Zresztą nie tylko tej. Proszę zauważyć, że nawet do domu państwa Blidów pofatygował się kandydujący na prezydenta Rzeczypospolitej Bronisław Komorowski. W związku z tym na śmierci Barbary Blidy próbuje się zbić kapitał polityczny.
Pani poseł, jakie będą główne tezy w państwa zdaniu odrębnym? Bo państwo przygotowujecie zdanie odrębne do tego raportu.
Nad ostatecznymi wnioskami jeszcze oczywiście dyskutujemy, dlatego że dopiero dzisiaj jesteśmy przekonani ostatecznie, które poprawki zostały przyjęte, których nie ma. Na pewno będą oparte o owe 102 poprawki, które zostały zaprezentowane opinii publicznej wczoraj i dzisiaj na posiedzeniu komisji.
Czyli rozumiem, odrzucacie sprawę postawienia Jarosława Kaczyńskiego przed Trybunałem Stanu, zarzuty karne Podobnie, tak?
Oczywiście, że tak. Jako bezpodstawne.
I co jeszcze tam będzie w tym zdaniu odrębnym?
Tak, tak. No, postaramy się udowodnić i pokazać, że nie było, tak jak powiedziałam, ani afery Blidy, że nie było nacisków, nie było tropienia układu lewicowego. Jedyny pozytywny rezultat to taki, że nasze zdanie odrębne, które tak naprawdę będzie drugim raportem, będzie integralną częścią sprawozdania komisji.
Bo problem w tym, że sprawozdanie już jest właściwie. Teraz Państwo przygotowujecie zdanie odrębne. Sejm tylko otrzymuje to do wiadomości, nie głosuje nad tym, więc nie ma już tego etapu weryfikacyjnego.
Tak, tak.
No i to będzie jako dokument państwowy, dokument Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej. I
Zostanie dla potomnych jako przykład manipulacji.
pani poseł, 7 sierpnia w wybory prezydenta Wałbrzycha, pani, to jest pani miasto. No i czy zanosi się na to, że tym razem już będzie wszystko w porządku, kampania będzie przejrzysta, wybory będą uczciwe, no i zwycięzca tych wyborów będzie mógł powiedzieć, że rzeczywiście mam realne poparcie wśród mieszkańców Wałbrzycha.
Nie jestem wałbrzyszanką, ale pokochałam poselską miłością Wałbrzych. Chcemy, żeby te wybory były uczciwe i przejrzyste. Niestety kampania wyborcza już pokazuje, że tak nie jest i prawdopodobnie nie będzie. Zabezpieczamy się na okoliczność tychże wyborów.
Czyli dlaczego? Co jest nie tak?
Zdarzały się sfałszowane podpisy pod poparciem jednego z kandydatów. Jest nadużywanie pieniędzy publicznych w czasie kampanii wyborczej.
Przez kogo?
Jest przez pełniącego w tej chwili funkcję prezydenta Wałbrzycha, który kandyduje.
W jaki sposób?
No otóż nie wiemy, kiedy jest pełniącym obowiązki prezydenta, a kiedy jest kandydatem.
No ale to pani poseł, to jest zarzut do każdego prezydenta, który ubiega się o reelekcję.
Tak, oczywiście, bo trzeba to umieć wyraźnie oddzielić.
I każdego... Mhm.
Nie można jechać służbowym samochodem na spotkanie z dziennikarzami, gdzie mówi się o tym, że się będzie kandydowało.
A czy jest obawa, że ponownie będą kupowane głosy w Wałbrzychu? Bo to była podstawa unieważnienia wyborów.
Jest taka obawa, ale będziemy się w szczególny sposób zabezpieczać.
Czyli jak?
No nie tylko członkowie komisji, nie tylko mężowie zaufania, zawiadomienia, policja uczulona, CBA. Niestety staraliśmy się o niezależnych obserwatorów z OBWE, ale Radosław Sikorski, Ministerstwo Spraw Zagranicznych powiedziało, że byłoby to wstydem dla Polski i nie wesprą Wałbrzycha tymi niezależnymi obserwatorami.
W 2007 roku takiego wstydu nie było.
Tak.
Mhm. Pani poseł, dziękuję bardzo za rozmowę.
Czy mogę jeszcze sobie pozwolić na absolutnie prywatną rzecz i pozdrowić Jego Ekscelencję biskupa Deca, który jest ojcem mojej diecezji.
Tak, no pozdrawiamy księdza biskupa Ignacego Deca. Dziękuję pani poseł za przyjście do studia. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny Polski Punkt Widzenia już jutro o 21:40.
Dziękuję bardzo.
Teraz życzę wszystkim dobrej, spokojnej nocy. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Do zobaczenia.